Eliminacja dwadzieścia cztery i pół punktu. Dwudziestolatek z Słubic, Mateusz Kieliszkowski. Troszkę wcześniej wywołany do odpowiedzi, ale jest gotowy, przygotowany, skoncentrowany, aby zwyciężyć. Czy uda się dowieść tą przewagę punktową do końca? No.
To jest jego narzeczona, ale to jest miejsce.
Mateusza nie pytamy, co robił w przerwie. Odpoczywał po prostu, także dawaj, dawaj, pokaż tu wszystkim moc, siłę ramion, nóg. A tutaj jeszcze na razie najlepszy Michał Kopacki odpoczywa, trzydzieści sześć dwadzieścia.
Dajesz, Mati!
Koleżanki tutaj w pięknych strojach i w kapeluszach. Dajesz Mati, dajesz Mati. No zobaczymy. Tutaj ja też gdzieś się ułożę, aby nie przeszkadzać naszej młodzieży w oglądaniu. Przypominamy, Mateusz Kieliszkowski. On właśnie teraz. Brawa dla Michała Kopackiego, najlepszy na razie. Ależ zmęczony. Wyobraźmy sobie, że na plecach mamy, no tak przykładowo, trzysta siedemdziesiąt kilogramów cukru. Ile z tego byłoby soków, ile z tego również byłoby kostek cukru, ile radości dla koni. Ja! Ale moi drodzy, dzisiaj tutaj biegamy, aby moc była z naszymi zawodnikami. Wiadomo, cukier krzepi, ale dzisiaj jaką krzepę oni muszą mieć, żeby to wszystko unieść na plecach. Mateusz Kieliszkowski.
Dawaj, Mati!
Dawaj, Mati!
Cicho tam. Doping to doping.
I poszedł, ależ wysoko, zobaczcie! Ale szybko, każdy metr zbliża go do zwycięstwa. Jedziemy, jedziemy. trzydzieści sześć dwadzieścia do pobicia. Mateusz Kieliszkowski już na nawrocie, nawrót, już.
Dawaj, Mati!
I lecimy. Góra, plecy. Dawaj, Mati, dawaj! Kochani, doping to jeden z najmłodszych zawodników w stawce. Mateusz Kieliszkowski jeszcze, jeszcze, jeszcze do końca! No, mamy rekord, ale jeszcze nawraca. Dawaj, dawaj, może. Każdy, każdy metr się liczy, każdy centymetr. Dawaj, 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 go, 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 go! Ha! Ależ mocny zawodnik. I proszę, będzie w drugą stronę, jest nawrót. Walczy do końca. To pierwsza z trzech konkurencji finałowej. Będzie czas na regenerację.
Nie odpuszcza, dawaj, dawaj, młoda krew Polski. Mocny zawodnik, no proszę. Mateusz Kieliszkowski pokazał. Mati, jak tam jeszcze jest siła na kolejne konkurencje?
No nie chcę zapeszać.
Nie chcę zapeszać, skromny jak zawsze. Brawo, brawo! Mateusz Kieliszkowski w głowie się kręci, nogi gdzieś tańczą na boki. To dzięki również koleżance. Pięknie, pięknie. Kwas chlebowy jest.